Dobra, ty z jednej strony podnieś.
No z tej podniosę.
No dobra, z drugiej strony.
Dalej nic.
Opuść tamten i z drugiej strony.
I dalej nic.
Okej, czekaj. No suńcie się trochę, przejść muszę.
Oj, sorry.
Ale taki gruby jesteś?
Taki gruby jestem. No cholera jasna.
Maśle.
Husiek!
No przecież to nie ja.
Oj, sorry.
No co we mnie? Ja tu sobie skaczę. Ziemia się trzęsie.
Nie ma skakania. Tu myśl, jak to otworzyć, a nie tam.
Puc.
Pyk!
O ja pierdzielę.
Co jest? Przecież wszystkie kombinacje chyba.
Ja mam jeden sposób. Najlepszy.
Ja też.
Au, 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 au.
Zaraz go tam uczynię.
Coś nie działa.
Ha! A teraz spróbujcie stąd wyjść. Maciuś?
Ty, no fajnie, ale...
Wiesz, że wyjść nie możecie?
Poszliśmy dalej.
Można niszczyć tutaj glowstone?
Chyba tak.
Ale nie ma tabliczki. Nie można.
Ale o, skrzynia jest.
Można.
O, to jest wyjście na zewnątrz. <laughs> No to chyba mister tam utknął. A nie, jest tu z nami. No dobra. Otworzyliśmy room 8.
No to save tutaj.
Ale fajny zjazd. Ej, to będzie epic.
Pik, pik, pik.
O, i są łódki. Każdy bierze
Co jest? Co jest?
O ja idę, idę, idę.
łódkę. Łódeczki są.
Gdzie ja też chcę łódkę?
Łódeczki. Yeah.
Ej, no. Dziękuję.
O, zajebiście.
Ja wchodzę.
Łódka cię rani. <laughs>
I
Czekaj, zepchnę ci tą łódkę na dół, będziesz wiedział, że jest twoja.
No.
chodźcie, ja już jestem na dole.
No, no way. No dzięki. A w dupie was mam. Ja sobie popłynę.
Uj.
O.
A! Kurwa.
No, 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 no. O kurde, dobre.
Czemu ja się kręcę w kółku?
Ja też.
Kółko.
To jest piasek. To jest piasek, tutaj chyba można.
Ale to jest fajnie zrobione.
A. Co macie ciekawego?
A nic, ta zakręca później.
Na dół idziemy czy do góry?
Na dół czy do góry idziemy?
No do góry.
Do góry.
O.
Bez was jakoś tak bezpiecznie się czuję. Destroy the lightstone. Okej. O, dziura. O, łódki.
Strong lights. Łódeczki znowu.
O, co za lewe.
Tak, mam wszystko. Haha. No właśnie tam.
Dobra, no i otworzyliśmy.
No. I kolejny pokój.
Otwarliśmy.
Asiu?
Dziewiątka.
Co ja słychać?
Nie, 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 nie.
The Descent. Czekaj. Look like...
Nie!
Co?
This room has not been
Looks like this
Dobra.
used in a while.
room has not been used in a while. Ten pokój nie był używany od bardzo dawna.
No dobra, to ja go użyję.
No fajnie, może byście poczekali na mnie.
Nie.
Ostatnia pochodnia na ścianie.
Nowy.
Przecież ja tu jeszcze 4 czy 5 widzę, nawet i 6.
Chips. What the fuck?
Husiek, idziesz, bo my idziemy bez ciebie.
Wiesz co, nie wiem, ja się zgubiłem.
Nie można kopać. No dobra, kupimy.
Ja chyba jestem w tym samym tym, no pewnie. O. Dzięki.
A, to jest zejście. Wejście znaczy się. O.
Maciuś! Maciuś!
Słucham, słucham.
Znalazłem ostatnią pochodnię. Tam, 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 tam. O! Oh no!
Pociągnąłem za jakąś dźwignię.
Fuck!
O!
No co za...
<laughs> To było dobre. To mi się podobało. Ale mamy teraz za to więcej pochodni. Ej, bo na dole coś widzę.
No drzwi.
Coś, czego chyba nie powinniśmy widzieć.
Ale to jest...
Husiek, idź stamtąd.
Tam jest ten.
Tego tam nie ma.
Jest.
Nie ma. Nie patrz tam.
No przecież widziałem. Ej, do góry trzeba chyba iść.
Nie ma tam nic. Nic tam nie ma. To tylko ta Morgana.
A co tam było?
Fanta.
Przyznaj się, mister.
Cycki.
Trzy.
Ktoś kliknął to?
Co?
Okej.
Au.
O, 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 o.
O, otworzyłem.
Ha. Ta, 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 ta.
A.
Ha, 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 ha.
No kurde, akurat już chciałem kliknąć.
Ha, ha, ha. I co?
<laughs>
Co? Czterech facetów zamkniętych w małym pokoju.
Ej.
Oj.
Kto to zamknął?
Kto ma dźwignię?
Kto zabrał dźwignię?
No, ja mam dźwignię.
Husiek. Może na tej drugiej ścianie.
<laughs> Nie działa.
Czy tu była?
Najbliżej drzwi. Nie po prawej, bliżej drzwi.
Sorry.
Nie.
O.
O, dobra.
Coś mi się zdaje, że my bardziej rozpieprzymy tą mapę, aniżeli ją przejdziemy.
Nie, co ty, to jest niemożliwe. Przecież gramy uczciwie.
No, strasznie. Haha, dobra, beka. Dobra, otwarliśmy pokój 10.
Iha. Tarararara.
Ile jeszcze tych pokoi jest?
Tarararara.
To
11 na pewno jest, widziałem.
11 jest 12 i chyba 13.
No to dziesiątkę chyba mieliśmy teraz otworzyć, nie?
No, dziesiątkę otwarliśmy.
Nie.
A dziesiątka jest tutaj.
Jeszcze 3.
Jest zamknięta.
Aha.
No.
No to chyba nie otwarliśmy.
Wracać się ktoś tam, żeby to naprawić. Kto ma tego E, O, A dźwignię, bo były dwie. O, widzisz? Otwarta jest. Patrzę się umiecie.
No.
Leap of faith. Use the ladders to reach the other side. Aha, no to wszystko jasne. Husiek, proszę bardzo.
I straciłem diament.
No skacz!
Nie, ja muszę diamenty odłożyć.
Ja właśnie straciłem diament.
Tam, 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 tam.
No dobra.
Ho, ho, ho.
Aha. O kuźwa.
No pewnie, we trzech tam już idźcie od razu.
Pieprze. No dzięki.
Nie ma.
O. Nic nie widzę.
No to nie musisz nic widzieć. Ej, kurna!
No ej, co to
Co jest?
No teleportujesz się do
miało być?
Oj.
mnie. Jeszcze lata.
O! Miałem.
Ktoś tu spłonął.
Masz set home, to se zapieprzaj od góry.
Bartek.
Chyba cię posrało.
No.
Oj, oj, oj.
<laughs> I co?
Z czego się śmiecie?
Aha, i trzeba na wprost tam skoczyć.
No trzeba.
No, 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 no!
Ten po prostu spadł w dół, kurwa.
Bo mi nie podskoczył.
Dobra. Ty, Galaha, ty nie lataj.
To było niechcący.
<laughs> Niechcący, jasne.
Dobra, czekaj. Weź na...
To co, trzeba tam?
Oj. No i spłonąłem.
Dobra, czekaj.
No dobra, to no czekaj, tam trzeba przeskoczyć?
O, jestem.
Nie masz.
A teraz nie leciałem.
No, no, na pewno.
<laughs> Jak to wyglądało?
No już?
No co już?
<laughs> A, jakie to jest słodkie. Ja idę dalej, słuchajcie.
Ej, Gdzie jestem? Już tu?
Dobra, to już tu nie wchodźcie, ja pójdę dalej tą dźwignię od ten...
To jest...
Pyknąć. Mam 3 diamenty.
No.
O.
Dobra. No co za człowiek.
Drzwi.
No otwórz to.
Blue Water. The Water Maze. Ja już wiem, co to jest, no.
Wodny labirynt.
Tak, dokładnie. Your will, good luck.
Test your strength.
And will, good luck. To ja idę w lewo. W lewo ponoć lepiej, więc tutaj później jakoś tak.
No ja też, albo w prawo.
A.
A później tędy, a później źle.
To idźcie w prawo, tylko w prawo nic nie ma.
O, fuck and bitch.
<laughs>
Nie idźcie z prądem, to będzie wtedy wiadomo, że źle idziecie. No, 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 kawałeczek.
Dobra, ja jestem już.
W lewo, w lewo, albo nie, prosto.
Jak jesteś? Niemożliwe.
No jestem.
Gdzie?
Nie idźcie za prądem. Idźcie tylko źródełkiem cały czas.
No jest, rzeczywiście.
Suń się duży.
Up the way. Tan, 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 tan.
Cholera, tutaj się zgubiłem.
A, kurde. Macker, wracaj. Znaczy tam nie wiem.
No ja wracam. Idę inną stroną.
Ja też idę za tobą.
Oj, koniec.
Oh no, oh no.
Koniec, to ja też tak miałem.
Galahad, ja to widzę wszystko.
Co?
Ja to widzę.
Ale co?
Nie biegaj.
Ale co ty masz widzieć?
Biegasz, oszuście.
Lagi mam straszne.
Lagi, jasne.
No lagi, a co? Ty nie masz lagów.
Nie.
Cio. <laughs> Ej, co wy tu robicie?
O, to... No myśmy byli tam, nic nie ma.
Tam nic nie ma.
To też nic nie ma.
Ja znalazłem dziurę na dół.
No to chyba przez to, żeśmy weszli.
Nie, my przez to nie wchodziliśmy.
Ej, ej, no nie pchaj się.
No to idź.
No idź, idź, idź. Idź tam na dół.
Tędy żeśmy wchodzili, na stówę. Chyba.
Dobra, wracamy się.
Ja chcę do góry, kurde.
Nie ma.
No i co? I tu mamy dead end. Głupio ci ściana tu jest.
Fuck.
A. To twoja wina.
Może tu?
Twoja wina. Twoja...
Może tu?
Może nie.
O, mister, lukaj.
No co, nic tu nie ma.
Gdzieś musi coś być.
W kółko chodzimy tylko.
Nie ma takiej możliwości. Gdzieś coś musi na stówę być.
Tędy.
Ha, mam!
Kto?
You can make, no, odnośnie tego.
Może zniszczyć szkło.
Ha, 3 diamenty. <laughs>
No ej.
Blue water.
No i wyszliśmy przy wejściu. Tam, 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 tam. No fajnie, ale jak otworzymy kolejne?
Dobra. I ostatni pokój.
No właśnie.
Tam gdzieś jeszcze dźwignia musiała być. Ma ktoś dźwignię?
Mhm.
<laughs> I poszedł.
A! Zamknęła się. Nie mogę wydostać się.
Ej, no, nie, no nie, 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 nie. Te drzwi idą ze mną. Kurde. Ja pierniczę.
Chwila, odsuńcie się. Au!
No, dobra. The Tomb.
Don't overrun.
Grobowiec Owra.
Nie czytajcie, tylko idźcie. O, creeper.
O, creeper.
Zapalniczka. No moja.
Zapalniczka.
Dawaj zapalniczkę.
Zjaraj to. Nobody can destroy me.
Pa.
Muhahaha. O, fajnie.
To co? Jaramy tą wełnę?
No raczej.
Jaraj. Nie, sam się podpal. Sam się zjaraj.
No podpalił się.
A!
<laughs> Mówisz masz.
Płoń. Płoń, jak pochodnia.
A!
Coś ta wełna się nie bardzo chce palić.
No bo nie, bo to nie jest wełna, to jest pieczarki.
To jest pieczarki, tak?
Tak, to jest pieczarki.
Tarararara. Gdzie już się tu pchasz, kurna, z tą dupą? Ha, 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 ha.
Bardzo zabawne.
Da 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 da.
Ojoj.
Ojej, tu jest ciemno.
O!
<laughs>
Fail.
Au.
O, jak wszyscy mają, kurde, ładnie nawalone rzeczy.
Śnieg pada.
No.
Ej, i czemu... No super.
Ej, to jest już koniec.
Co za sucz wredna. I co, koniec mapy?
No i koniec mapy.
Nie, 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 nie zgadzam się na to, nie.
Au.
Ja się na to nie zgadzam. Mówiłem, że się na to nie zgadzam.
No, wiedziałem, że w końcu to zrobi.
Co się stało?
Zabiłem wszystkich.
Ła!
Pyk, pyk. O, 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 o. O.